Będzie teraz o uzależnieniu, czyli o czymś, czego nie chcesz robić, a robisz. Uzależnienie, jak mówi ksiądz profesor Marek Dziewiecki, pozdrawiamy, to śmiertelne, szalone zakochanie we wrogu. Wrogu, który cię nienawidzi, a mimo to chcesz mu oddać wszystko. I zrobisz wszystko, by być w jego objęciach, by tulić się do niego jak do najbardziej namiętnej kochanki, która choć da tą krótkotrwałą rozkosz, koniec końców cię zabije. To jest właśnie uzależnienie. Człowiek będący w głębokim kryzysie uzależnienia nie baczy na to, czy jest kochany przez bliskich. Powiem ci więcej, ma w nosie, czy go kochasz. Nie chce być kochany przez ciebie. Możesz w to nie wierzyć, ale tak właśnie jest. On chce twojej naiwności, uległości, akceptacji, tolerancji, kasy wreszcie i tak zwanego świętego spokoju, który sprawi, że będzie mógł się rzucić w objęciach swojego nałogu. To, czego nie chce od ciebie, to twoja mądra miłość, stawianie granic, odpowiedzialność. Tego nie, bo to przeszkadza mu tonąć w tym bagnie, które stworzył. Zatem jest niewrażliwy, a nawet nie chce twojej miłości i jest niewrażliwy nawet na twój ból. Jeśli jesteś teraz młodą dziewczyną albo młodym chłopakiem na początku swojej drogi i myślisz sobie w naiwności, dobroci, w porywie serca, w szlachetności samarytańskiej, że oto ten chłopak idzie na zmarnowanie, ale ja przecież go tak kocham, pomogę mu, zmieni się przy mnie, kiedy będę z nim wiernie akceptująca, tolerancyjna, miłosierna. Bzdura. Zostaw leczenie chłopaka w kryzysie specjalistom. Trzymaj się jak najdalej od tych, którzy są byle jacy. Szukaj perły jak ty, kogoś, kto jest szlachetny i piękny, bo nawet twój ból, nawet twoje łzy nie są tym, co wzruszy tego, który tkwi w kryzysie. Może przez chwilę, gdy odwiozą cię na sygnale, na erkę po zawale serca, gdy zobaczysz, że właśnie wydał wszystkie wasze pieniądze na heroinę, no to przez chwilę się wzruszy. Może nawet uroni łzę. Ale zaraz chwilę później będzie szukał twoich pierścionków, by je sprzedać i kupić kolejną działkę narkotyku. To zresztą nie muszą być narkotyki. To może być nawet ocean porno, woda, nieodpowiedzialne korzystanie z komputerów. Słyszałem o ludziach, a nawet poznałem takich, którzy 4 dni nie wychodzili z domu, nie robili niczego, tylko siedzieli przed komputerami, całą fizjologię załatwiając na miejscu. Wyobrażasz sobie?
I w takim kryzysie jedyne, na co jest wrażliwy ten, który w nim tkwi, to nie jest twoja miłość, to nie jest twoje cierpienie, tylko to jest jego cierpienie. Zatem jeśli chcesz prawdziwie pomóc temu, który tkwi w kryzysie, daj mu cierpieć. Nie ponoś konsekwencji jego działań. Nie ratuj. Nie poddawaj Jaśka pod głowę. Nie myj obrzyganego. Jak przewrócił się na torach kolejowych, jak mówią Alanonki, przesuń go na nasyp i tam zostaw. Szokujące, straszne, nie? Ale to jest jedyna nadzieja, o której wiemy już z przypowieści o Ojcu Miłosiernym i Synu Marnotrawnym. Kiedy wrócił? Gdy poczuł głód. A jeśli będziesz go karmić, dostarczać akceptacji, pieniędzy, wsparcia, skazujesz go na śmierć. I siebie też.